Pod koniec przyszłego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku minie dokładnie dziesięć lat, od kiedy pojawił się ten aparat Lumix G H pięć. Pierwszy filmujący aparat, który dał nam możliwość nagrywania w cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez krop. Wówczas był to niesamowity krok do przodu, w kontekście chociażby tego, że jego poprzednik Lumix G H cztery oferował cztery K jedynie w dwudziestu pięciu klatkach. I to do tego w bardzo dużym kropie wynoszącym jakieś bodajże razy jeden przecinek sześć, co w kontekście już i tak małej matrycy, matrycy cztery trzecie, wydaje się być absurdem. Ale Lumix G H cztery to rok dwa tysiące czternasty, a ja nie o tym chcę dzisiaj mówić. Ten film będzie o premierze R sześć Mark trzy oraz o premierach w ogóle tegorocznych, które były bardzo dobre, jeśli chodzi o aparaty pełnoklatkowe, ponieważ mam wrażenie, że właśnie w kontekście tych premier coś w końcu się skończyło. Coś, co mnie mocno irytowało w ostatnich latach, jeśli chodzi o producentów aparatów. I jestem ciekaw, co wy będziecie o tym sądzić, bo powiem wam coś dzisiaj o standardzie rozdzielczościowym cztery K, który jako opcja dostępna w aparatach pełnoklatkowych według mnie w takim pewnym rozrachunku historycznym rozwijała się dość hmm, powoli, najłagodniej mówiąc. Za chwilę dowiecie się, czemu tak sądzę, ale muszę wrócić do tej historii z Lumixem. Zachęcam Was też do subskrypcji tego kanału i oczywiście komentowania. No więc premiera Lumixa G H pięć w roku dwa tysiące siedemnastym była sporym zaskoczeniem i niespodzianką. I to mimo późniejszych rozczarowań, jeśli chodzi o jego autofokus, no i szybko pojawiającymi się szumami w okolicach nawet I S O osiemset. Ale jednak ruch Lumixa wobec Sony, Canona czy bezpośredniego konkurenta w systemie Micro cztery trzecie, jakim była wówczas firma Olympus, był potężnym uderzeniem w tę konkurencję. Wydawało się, że cztery K staje się już standardem i należy spodziewać się w najbliższych miesiącach czy latach tego typu premier w innych systemach. Pojawiły się spore nadzieje na to, że kolejne generacje aparatów, ale już pełnoklatkowych, będą chciały zabrać ten kawałek tortu, który zgarnął sobie już Lumix G H pięć. Bo Lumix G H pięć sprzedało się naprawdę dobrze. Tym bardziej, że już rok później wyszedł jego kontrowersyjny następca Lumix G H pięć S, który był taką swego rodzaju hmm, nadzieją na taki odpowiednik Sony A siedem S dwa w systemie Micro cztery trzecie, czyli słynny pełnoklatkowy aparat, y, który nazywany był pogromcą trudnych warunków oświetleniowych, a w związku z tym z dużą odpornością na wysoką czułość I S O. Więc Lumix miał już dwa aparaty nagrywające w cztery K w pięćdziesięciu klatkach i to bez żadnych kompromisów i kropów.
Jednak mam takie wrażenie, że producenci z konkurencji wzięli sobie to cztery K jako taką trochę kartę przetargową w systemach pełnoklatkowych. Kartę, którą będą grać jeszcze przez wiele lat. I żeby być tutaj precyzyjny, chodzi mi oczywiście o taką kartę przetargową stosowaną w aparatach filmujących w przedziale cenowym, w jakim usytuowany był właśnie Lumix G H pięć, czyli coś pomiędzy cenami osiem a trzynaście, czternaście tysięcy złotych. Ale nawet gdy w dwa tysiące dziewiętnastym roku wyszedł o wiele droższy Lumix S jeden H z robiącym wrażenie sześć K, to i on również jakoś dziwnie nie posiadał cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez crop. I to pomimo systemu chłodzenia, jakie posiadał. Była zatem nadzieja, że być może to jest po prostu problem technologiczny i producenci zaimplementują w końcu cztery K bez crop w jakiejś mniejszej matrycy, na przykład typu A P S C. Ale niestety nawet kolejne premiery z serii chociażby Sony A sześć tysięcy nie zmieniały tego trendu. Albo cztery K pojawiało się jedynie w dwudziestu pięciu klatkach, albo inne firmy, jak już coś dały, to było to wciąż w tym nieszczęsnym kropie. Na szczęście Fuji niejako się wyłamał i zmienił ten trend, implementując w końcu cztery K bez crop w swojej serii aparatów z matrycami A P S C, czyli w tej słynnej linii X T. No ale to wciąż nie była pełna klatka. Okej, do brzegu i do Canona, o którym chciałbym dzisiaj też więcej powiedzieć. Canon w dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym roku wypuszcza swoje pierwsze R-ki. System R F daje nadzieję, ale ta nadzieja jest skierowana jedynie do fotografów, bo możliwości filmowe tych aparatów są kopią tego, co już widzieliśmy w Canonie pięć D Mark cztery. A zatem zero ukłonów w stronę filmowców. cztery K jest w gigantycznym crop, jedynie w dwudziestu pięciu klatkach i do tego odczyt tego cztery K jest tak słaby, że efekt rolling shutter widoczny jest nawet przy samym panoramowaniu sceny. No i w końcu nadchodzi lato roku dwa tysiące dwudziestego. Swoje premiery nowych aparatów pełnoklatkowych ma Sony i Canon. Sony naprawdę mile zaskakuje. Robi w końcu to, co Lumix ze swoim G H pięć ponad trzy lata wcześniej. Daje użytkownikom po prostu cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez crop. Matryca dwanaście megapikseli, wystarczająca ilość do filmowania w cztery K. Bez bajerów i zamydlania oczu typu mamy pięć czy sześć K. Nie, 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 nie. Po prostu cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez crop. I do tego w porządnym, ekonomicznym kodeku i bezstratnym H dwa sześć pięć. Ale niestety był to aparat w przedziale cenowym za ponad dwadzieścia tysięcy złotych. Co tego samego lata dwa tysiące dwudziestego robi Canon?
Oczywiście daje możliwość nagrywania w cztery K przy okazji premier Canona R pięć i R sześć Mark jeden. Tyle że parę dni później wybucha słynna afera Overheating Gate. Ludzie są zrozpaczeni. Kamera przy cieplejszym otoczeniu nie dawała rady. Canon blokuje systemowo możliwość nagrywania w cztery K w pięćdziesięciu klatkach, a nawet w dwudziestu pięciu. Tak, moi drodzy, jeśli ktoś tego nie pamięta, nawet w dwudziestu pięciu klatkach w cieplejszym otoczeniu taki Canon R sześć Mark jeden potrafił się wyłączyć. Wiem, bo używałem go na ślubach i lubił straszyć tym swoim czerwonym termostatem na ekranie. Przypominam też, że Canon R pięć i R sześć swoje cztery K i tak miały w kropie takim minimalnym razy jeden kropka jeden, z tego co pamiętam. Bardzo małym, ale jednak w kropie. To już było dla mnie oczywiście do zaakceptowania, ale mimo tego nieraz na zleceniu ślubnym, najczęściej podczas przygotowań, aparat po prostu się blokował z powodu przegrzania. No i w końcu pojawia się też Lumix S pięć Mark jeden. Jest cztery K w pięćdziesięciu klatkach. Super. Ale znowu, znowu w tym nieszczęsnym crop. Ktoś spyta, a co ty tak się czepiasz tego kropa? Sorki, wybaczcie, ale ja nie po to kupuję aparat pełnoklatkowy, by on nagle przestawał być pełną klatką, kiedy ja nagrywam w cztery K w pięćdziesięciu klatkach. Okej, dlaczego generalnie o tym wszystkim wam mówię? Ponieważ mam wrażenie, że przy okazji premiery Canona R sześć Mark trzy kończy się w końcu ten czas, gdy cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez crop w pełnej klatce przestaje być luksusem, na który trzeba wydawać dwadzieścia tysięcy złotych. W końcu doczekaliśmy czasów, kiedy w przedziale cenowym pomiędzy osiem a czternaście tysięcy złotych możemy kupić bardzo dobry aparat z tym podstawowym tak zwanym featurem. Tak, oczywiście wiem, że już za nami premiery Canona R sześć Mark dwa z cztery K bez crop, tak? Jednak było to cztery K z mocno ograniczonym kodekiem. Za nami również premiera Nikona Z sześć Mark trzy, który też nie ma już crop w tym dogodnym przedziale cenowym. Bo tak jak mówię, Sony A siedem S trzy oraz F X trzy dało puszki bez cropów cztery K już w roku dwa tysiące dwudziestym, ale przypominam, że to były puszki za dwadzieścia tysięcy złotych. W końcu zatem cztery K staje się standardem, mimo że wciąż zadaję sobie to pytanie, czemu trwało to tak długo. Mam nadzieję, że był to realny problem technologiczny, a nie tylko marketingowy zabieg, by mamić nas bajerami typu sześć K, na przykład w takim Lumixie S pięć Mark dwa, który jakoś wciąż dziwnie nie posiada cztery K w pięćdziesięciu klatkach bez crop. I to mi się wydaje naprawdę dziwne, bo jak to jest, że takie cudo potrafi nagrywać w sześć K, a nie potrafi w cztery K bez crop? Słyszałem oczywiście z nieoficjalnych źródeł, że Lumix miał podobno problemy z procesorami, które nie były w stanie obliczyć, mm, takiej tak dużej ilości klatek na sekundę. Ale serio? W dwa tysiące dwudziestym czy dwudziestym trzecim roku? I jak gdyby na tym poziomie jest moja podejrzliwość, że cztery K pięćdziesiąt klatek bez crop przez niemal dekadę od premiery Lumixa G H pięć była opcją, którą producenci według mnie żonglowali niejako w wycenianiu swoich produktów. Canon R sześć Mark trzy, który posiada nie tylko cztery K pięćdziesiąt klatek bez crop, ale również sto klatek bez crop. A zatem wraz z tą premierą, jak gdyby został już w końcu ostatecznie wyłamany ten system wprowadzania nas w dylemat wyboru, co kupić w dobrej cenie. Ba, Canon daje te cztery K w pięćdziesięciu klatkach czy stu klatkach również w dziesięciu bitach, ale bez konieczności używania profilu logarytmicznego, bo tego nie posiadał chociażby jego poprzednik R sześć Mark drugi. A to zawsze podobało mi się właśnie w Lumixach, czyli możliwość wyboru różnych kodeków. Przypominam też, że jesteśmy po bardzo fajnych premierach drugiej serii Lumixów S jeden z początku tego roku, ale tam z tego co wiem w stu klatkach nadal jest jakiś crop. No więc moi drodzy, cieszę się, że w końcu zostaje przebity ten mur w przedziale cenowym, o jakim już wspominałem, czyli coś pomiędzy osiem, a tym razem nawet i trzynaście tysięcy złotych, bo na tyle w dwa tysiące, pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest wycen-, wyceniony premierowo Canon R sześć Mark trzy. Pozostaję zatem w nadziei, że gdy nie tyle my, recenzenci, ile bardziej wy, użytkownicy, otrzymacie ten aparat do ręki, to nie wybuchnie jakaś kolejna afera w stylu Overheating Gate, gdzie znowu się coś będzie przegrzewać. Zresztą dajcie znać w komentarzu, jeśli oglądacie ten film już nieco później, y, od premiery i posiadacie Canona R sześć Mark trzy, co o nim myślicie. A zatem, jak widzicie, prawie dekadę zajęło producentom dać nam te cztery K bez crop w fajnej i rozsądnej cenie. Cieszy fakt, że Sony uwinęło się z tym w niecałe cztery lata od premiery Lumixa G H pięć. No ale tak jak mówię, ta cena wynosiła dwadzieścia tysięcy złotych i była dla bardzo wielu osób po prostu zaporowa. Dla mnie tym bardziej w kontekście bycia w zupełnie innych systemach, czyli Lumix i Canon. Wymagałoby to ode mnie sporej restrukturyzacji i zmiany systemu, a więc nie tylko dwudziestu tysięcy złotych. Ponieważ sprzedaż starego sprzętu ze stratą nie wchodziła u mnie wówczas w grę, bo był to okres, kiedy panował pamiętny chaos roku dwa tysiące dwudziestego i niepewność z wiadomych nam ówcześnie powodów. Ale dzisiaj nie o tym. Chciałem Wam jeszcze coś powiedzieć o samej rozdzielczości cztery K. Bowiem z tego co pamiętam, to już w roku dwa tysiące dwunastym ta rozdzielczość pojawiła się jako opcja do wyboru w rozdzielczości nawet na YouTube. A zatem jeżeli doliczymy do tego jeszcze ten czas, to wychodzi nam obecnie jakieś trzynaście czternaście lat, tak? To wyobraźmy sobie teraz kogoś, kto w tamtym czasie filmował w Full H D w pięćdziesięciu klatkach, no i taka osoba odkryła, że jest już te cztery K w, w, jak gdyby w komercyjnym użyciu, nawet na takim YouTube. I zastanawiam się tylko, czy taka osoba przewidziała wówczas, że w systemie pełnoklatkowym przyjdzie jej poczekać jeszcze osiem lat, albo nawet i czternaście lat na to, by w dobrej cenie kupić aparat pełnoklatkowy nagrywający w cztery K, w pięćdziesięciu klatkach, bez krop i bez zagrożenia przegrzaniem. Osobiście po premierze Lumixa G H pięć w roku dwa tysiące siedemnastym myślałem, że cztery K stanie się po prostu standardem w dobrej cenie nieco szybciej. Tymczasem historia potoczyła się inaczej, jak gdyby dosyć żółwim tempem, jak na taką, jakby nie było obecnie no, globalną dynamikę rozwoju komponentów, procesorów i całego tego A I, jaką widzimy od kilku lat, tak? I wiem, być może spekuluję, jestem po prostu niecierpliwy, tak? Ale coś mi tutaj jednak nie gra. Coś mi nie gra w kontekście takiej pełnej uczciwości marek, że tak długo i łaskawie nam to cztery K bez krop w pięćdziesięciu klatkach dozowali. Okej, dobra, bo ktoś może teraz jeszcze spytać, a na co ci w ogóle te cztery K w pięćdziesięciu klatkach? To jest bardzo dobre pytanie. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się, kiedy używam cztery K w dwudziestu pięciu, a kiedy w pięćdziesięciu klatkach, to na końcu tego filmu pojawi się film na ten temat. Zachęcam do jego obejrzenia. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i czy też było to dla was dziwne, jeżeli być może sami obserwowaliście ten powolny rozwój. Tymczasem zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dzięki za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.